Witajcie kochani, dziś gladiole, czyli mieczyki z nasion. Nasionka wysiałam trzynastego kwietnia. Pozyskałam je z własnej gladioli, która zakwitła tak bardzo ciemno, fioletowo, prawie czarno i miała płatki takie pluszowe, zamszowe, takie bardzo fajne. Ponieważ nasionka się zawiązały, pozwoliłam tym nasionkom dojrzeć. Jesienią ścięłam nasionka i a gladiola miała taką małą cebulkę, dosyć malutką. I co wynikło z tego mojego eksperymentu, zobaczycie w dalszej części filmu. Zapraszam więc do oglądania, zachęcam tradycyjnie do subskrypcji, pamiętajcie o dzwoneczku, zachęcam do lajkowania i komentarzy. Nasionkom zrobiłam taką szklarenkę, przecięłam butelkę P E T na pół i osłoniłam je nie tyle przed utratą wilgoci, ile przed kotem, który mógłby sobie zrobić kuwetę. Dwa tygodnie po wysiewie nasionka wykiełkowały, wyglądają jak miniaturowe gladiole, czyli mają, przy, gdyby się przyjrzeć im z daleka, wyglądają jak trawka, gdyby się przyjrzeć im z bliska, wyglądają jak miniaturowe gladiole. No i z dwudziestu wysianych nasionek wykiełkowało jedenaście. To wydaje mi się, że w miarę dobry wynik, chociaż mogłoby być lepiej. No i teraz trzeba trzymać kciuki, żeby te nasionka po prostu dotrwały do jesieni. Zobaczymy, jakie będą miały bulwki. Natomiast matkę wysadziłam do doniczki, żeby mieć szczególną uwagę, ponieważ to jest jedyny niepowtarzalny mieczyk i dla mnie. I, a cebulka była dosyć mała, więc y, chciałam mieć nad nią szczególną pieczę, a że były przymrozki, zostawiłam w domu. No i takim oto sposobem mam jak na razie domową gladiolę. Zobaczymy, czy zakwitnie mi w domu i jak będzie wyglądała. Być może jak się ociepli, wyniosę ją na słoneczko. No i teraz rodzi się pytanie, czy te wysiane gladiole za ile zakwitną, czyli ile czasu potrzebują, żeby zakwitnąć i czy powtórzą cechy rośliny matecznej. Gdyby powtórzyły, to byłoby fantastyczne, bo czasami mamy jedną gladiolę niespotykaną i chcielibyśmy mieć więcej. I może warto by było taką gladiolę właśnie w ten sposób rozmnożyć, gdyby to nie trwało zbyt długo. Także kochani, to tyle w tym filmie. Dziękuję za wspólne oglądanie mojego eksperymentu. Życzę dużo zdrowia i do następnego.